Dzień dobry, dzień dobry. W związku z wezwaniem, na które nie za bardzo chcę się zgłosić, ale się zgłoszę, bo nasi funkcjonariusze są niedoinformowani tutaj w Dąbrowie. Aj, leci. Więc idziemy dzisiaj do, doinformować funkcjonariuszy, douczyć ich w ramach postawy. Dobry. Reklamy. Cre, cre, Crédit Agricole. Może też przyniosę tutaj na komendę swoje ulotki. Może pozwolą też wystawić.
Ale to ktoś pracuje, widać.
No jest ktoś. Jest ktoś. Co myślisz, że będziemy dzwonić od razu do tego, tego?
Jak się nie zainteresuje prezentem swoim, no to
Damian Dunaj mnie wzywa. Hmm. No nikt nie chce podejść, jak zwykle.
dobrze by było, żeby... No, idzie pani.
Gdzie? Dzień dobry. Ja mam wezwanie od Damiana Dunaja na dzisiaj. Można poprosić funkcjonariusza?
W ogóle nie odbiera telefonu.
A może to u pani to... Nie, no dobrze, zobaczymy czy... Czekaj, czekaj. To jest oryginał. Najlepiej jakby funkcjonariusz szedł z pieczątką, ponieważ mam mu do przekazania dokumenty.
Tylko nie, na górę nie potrzebuje pani iść.
No najlepiej jakby szedł na dół, przede wszystkim mi potwierdził dokumenty otrzymane.
To żeby nie musiał chodzić dwa razy, prawda?
No tak.
Tak. I będziemy składać.
Po co dwa razy chodzić, przynosić dokumenty?
Tak. No sobie poczekamy. Oświadczenie suwerena w związku z otrzymaniem, w cudzysłowie, wezwanie z dnia osiemnastego dziewiątego.
Pani się nazywa?
Moje dobre imię Areta.
Bo pani...
No funkcjonariusz ma, umówił się ze mną, powiedzmy, na godzinę dziesiątą. Powiedział, wie, powinien wiedzieć, z kim się umawia.
Proszę panią, ale ja mogę, pa, mogę o pani to...
Yy, nie, bo ja danych swoich osobowych nie użyczam nikomu.
Pani jest do ciebie, która nie użycza danych osobowych na godzinę dziesiątą. Ale ja panią muszę tutaj wpisać do książki.
To funkcjonariusz na swoją odpowiedzialność poda pani, pani wtedy dane, z kim rozmawiał.
Dobrze, słyszy, podasz mi pani dane, bo ja panią do książki muszę wpisać, o ile w ogóle będzie wchodzić na teren komendy.
No ja nie będę swojego nazwiska.
Bo pani mówi, żebyś przyszedł z pieczątką, bo chce ci coś przekazać. Także
No odbiór dokumentów mam, tak, odnośnie tego wezwania.
no. Zejdzie do tego.
Dziękuję. To ja nie mogę podawać nazwiska każdemu funkcjonariuszowi, prawda?
No przecież wystarczy, że jest jedna osoba, która prowadzi yy, sprawę.
On ma...
No, to ja nie wiem.
No w, w doręczenie tego, tego to były wmieszane już trzy, trzech ludzi wmieszano, bo jeden wystawił, drugi funkcjonariusz doniósł, a trzeci mu jeszcze to zlecał.
Lampka się świeci.
Niech się świeci, przecież nagrywam.
Aha. <laughs>
Ja już przestałam nagrywać w tym, w... Czekaj, bo przy, przeczytać chcę. To tu przeczytam.
No to tu co przeczytam.
Kochani, oświadczenie suwerena na dzień dzisiejszy brzmi: w związku z otrzymaniem wezwania z dnia osiemnastego dziewiątego oświadczam, iż do dnia dzisiejszego nie otrzymałam formalnej odpowiedzi na pismo z dnia szóstego lutego osiemnastego roku kierowane do nielegalnie pełniącego obowiązki komendanta Artura Klimka dotyczącego wezwania wykazania jurysdykcji nade mną żywym człowiekiem, w tym wykazania legalności uprawnień jako urzędnika państwowego. Dobitnie upraszam o niestosowanie okrężnej logiki i unikanie odpowiedzi na wszystkie zarzuty jednoznacznie. Jednoznacznie. jeden. Wykazanie swojej, waszej jurysdykcji nad żywym człowiekiem. dwa. Wykazanie corpus delicti, co umożliwi mi polubowne przeprowadzenie negocjacji bez prawników i pełnomocników, czy też prywatnych firm. trzy. Okazanie ubezpieczenia O C funkcjonariusza Damian Dunaj. Zastrzegam sobie wszystkie przyrodzone i niezbywalne prawa i wolności do stanowienia o sobie samej tu i teraz i zawsze od poczęcia jak, jakiegokolwiek oświadczenia oraz każdego z rejestrów jawnego i ukrytego jako stanowionych na moją niezaprzeczalną rzecz bez regresu i chwałę dla poświadczenia prawdy.
i tylko prawdy w dobrej wierze i woli na moją rzecz oraz na zgodę bez podstępu i przymusu ze strony urzędów. Nie zgadzam się na przymus łamania prawa konstytucji, do którego jestem podżegana przez pracowników tutejszej firmy w ramach własnej suwerenności. Na powyższe oświadczenie należy odpowiedzieć wyczerpująco z odniesieniem do wszystkich załączników w terminie trzech dni drogą e-mailową na adres stardust osiem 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 trzy małpa icloud kropka com pod rygorem nieważności wyżej wymienionego wyzwania. Oryginał do podbicia. Co załączyłam? W dokumentach załączyłam, może to podzielę, bo mi się pomyli.
Przepraszam, jest pani zmiana?
Znowu.
Nie no, jestem w środku, tylko nie czekam.
O, tutaj konsument czeka pół godziny. Co załączyłam, kochani? Jako załączniki mamy tak. Tu oryginały. To, co komendant Klimek ignoruje już od czy dwój, dwa i pół roku ignoruje moją deklarację wraz z cennikiem.
Do pana, proszę pana, do pana jest wchodzi cały czas.
Deklaracja samostanowienia. Popatrzcie, która data. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ta jest wcześniejsza. siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Pismo. Patrzcie, jakie są daty. szesnastego lutego dwa tysiące osiemnastego. Do dzisiaj Artur Klimek nie odpowiedział. Kontrola funkcjonowania policji przez zwierzchnika władzy w Rzeczypospolitej Polskiej Narodu Polskiego jest złożone, bo to jest ksero ich, ich dostarczenia. Patrzcie, nie ma. Informacje do funkcjonariuszy.
To jest bardzo ważne.
Nie mają jurysdykcji i nie mają immunitetu w swoich działaniach.
To jest bardzo ważne.
To kolejne pismo, które złożyłam z bratem Andrzejem. Również odnosi się do weta ludowego, co do działania instytucji. Henryk Gaszkowski z, siedem, z pismo z dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli dosyć świeże, natomiast postanowienie dotyczące Sąd Najwyższy w Warszawie. Nie, po, nie, odpowiedź była milcząca lub stwierdzająca, że nie. Pytanie się odnosiło, czy mogą sądy sądzić żywego człowieka. Nie mogą. Tutaj wykazanie braku profesjonalizmu policjantów złożone dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, kochani. Wniosek w związku z czynnościami przeprowadzonymi podczas nielegalnej, nieuzasadnionej kontroli drogowej dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku po godzinie dwunastej żądam natychmiastowego wydania protokołów, podania imion, nazwisk oraz stopni funkcjonariuszy, yy, którzy dopuścili się niedopełnienia obowiązków przez ukrywanie swojej tożsamości i niewydanie wyżej wymienionych protokołów, które do dzisiaj nie otrzymałam. I jeszcze jedno pismo, tylko do wiadomości urzędnika o moich niezbywalnych, zastrzeżenie niezbywalnych swoich praw rdzennego, rdzennej ludności. I szóstka, dekret Tadeusza Cichockiego, jeszcze raz. Dzień dobry.
Czy dokonał pan interwencji w stosunku do Małgorzaty
Ja do pana mam dzisiaj dokumenty. Niestety tu nie ma miejsca, gdzie tego potwierdzić.
Ja się okażę dowodem do funkcjonariusza.
Mm, nie, tego nie bierzemy. Tak, to jest oryginał do potwierdzenia.
To zapraszam do siebie.
Nie dziękuję. Nie skorzystam z zaproszenia.
Czyli nie, nie na wezwanie pani. Dobrze, nie ma problemu.
Odpowiadam na wezwanie. To jest moja odpowiedź na pana wezwanie.
Mhm. Mhm.
Jak się funkcjonariusz z tym zapozna i jest zobowiązany...
To znaczy ja mam do pani, z panią do wykonania tylko czynności procesowe i, i wszystko.
No, na podstawie czego? Czy wy macie jurysdykcję, żeby zarządzać wolnym, żywym człowiekiem?
Na podstawie postępowania. Proszę panią, pani jest obywatelem, który jest wezwana na czynności służbowe.
No proszę mi odpowiedzieć. Nie, nie jestem obywatelem. A na jakiej podstawie pan y,
Tak, na kim pani jest, pani Areta?
mi ubliża? Ja jestem człowiekiem, żywym człowiekiem, kobietą.
A, a człowiek to nie jest obywatel, tak?
Nie, nie jestem obywatelem.
Rozumiem. Dobrze, czyli w dniu dzisiejszym rozumiem, że pani na czynności się nie zgłasza, tak?
No przecież zgłosiłam się.
To zapraszam do siebie.
Pisemnie, pisemnie sporządziłam odpowiedź na pana wezwanie. Mam takie prawo?
Dobrze. Proszę bardzo, zostawić na biurze podawczym.
Nie, nie. Ja zostałam wezwana przez funkcjonariusza Damiana.
To zapraszam do siebie na czynności w takim razie, jeżeli pani korzysta.
Jestem na terenie komendy.
To zapraszam do pokoju, nie będziemy rozmawiać. Tu są ludzie postronni, nie mamy.
Ale ja nie chcę rozmawiać. Jak to postronni? No właśnie, na jak... skąd pan czerpie moje dane osobowe, które są zastrzeżone?
A jakie dane pani są zastrzeżone?
Imię, nazwisko, adres.
Proszę mi wyjaśnić. Imię, nazwisko nie są danymi zastrzeżonymi.
Moje są.
Nie, pani nie jest.
A ja mam tu dokumenty i przedstawię panu, że mam.
Dobrze.
Proszę mi tu podpisać na oryginale.
Nie będę, nie będziemy tutaj dyskutować. Nie, ja to od pani nie wezmę, bo dla mnie jest pani na wezwanie do czynności. Jeżeli proszę złożyć, ja i tak pani pieczątki nie mam.
Odmawia pan potwierdzenia? Dlaczego? Przecież tutaj dyżurna prosiła, żeby pan szedł ze swoją pieczątką.
Więc proszę, ja nie mam swojej pieczątki, proszę pani. Chce pani złożyć?
Proszę mi parafką imiennie podpisać. I sprawdzimy sobie wszystkie załączniki po kolei.
Mhm.
Bo załączników jest siedem. Posługujecie się moimi dane, danymi bez autoryzacji. Chcecie mnie sądzić, żywego człowieka, nie macie do tego prawa i podżegacie mnie do łamania konstytucji. Artykuł trzynasty się kłania. Ja na wezwanie się zgłosiłam osobiście, mam świadka.
Jeżeli pani by się zgłosiła, to zapraszam do czynności.
Poza tym będzie zgłoszona skarga do wojewódzkiej i do B S W w Katowicach jeszcze dzisiaj odnośnie dostarczania. Dlaczego policjanci w piątek wystawiliście dwa wezwania dla mnie? Dlaczego policjant jeden przynosi wezwanie w piątek o godzinie osiemnastej do mojego rodzinnego domu, a drugi funkcjonariusz przyjeżdża w niedzielę o trzynastej sprawdzić, czy rosół mam na obiad?
Proszę, proszę panią, ja, ja, wystawi, ja wystawiłem jedno wezwanie na jeden konkretny dzisiejszy dzień, które zostało dostarczone w niedzielę do pani.
Proszę mi odpowiedzieć na, żądam odpowiedzi na to pytanie. Przez kogo?
Przez funkcjonariusza wytypowanego przez naczelnika Wydziału Kryminalnego.
Dlaczego? A gdzie jest list przewozowy, że poza komendą funkcjonariusz może pełnić swoje czynności? Nie przedstawił się.
Proszę panią, od kiedy funkcjonariusz policji ma, może pełnić czynności tylko i wyłącznie w komendzie?
A w pracy gdzie wy jesteście? Tu jest wasza norka. Na komendzie.
Pani nie, nie wie, gdzie są nasze, nasze czynności, gdzie wykonujemy i proszę tutaj nie obrażać policjantów.
Poza komendą. No przecież pan nie chce wyjść ze mną i dokonać czynności. Sam pan się teraz utopił, bo pan powiedział, że czynności może wykonać tylko na komendzie. No to ja się pytam.
Ponieważ z aktami nie będę wychodził na zewnątrz. Albo pani z, z, przyjmie zaproszenie moje do pokoju, albo pani nie przyjmuje, przekazuję sprawę do prokuratury, oni będą działać dalej w takim razie.
Nie, dziękuję. Pan Jacek?
Dobrze.
Na oryginale proszę potwierdzić. Czekaj, wszystkie załączniki to są następne. cztery, pięć, sześć, tak. To na oryginale proszę mi potwierdzić.
Ja załączników nie mam, na razie nie mam co pani potwierdzić.
Yy... Daj te załączniki. Numer jeden. Z tyłu są załączniki. Wypisane, dokładnie.
Dobrze.
Numer dwa. Numer trzy.
Tam już sześć. Mhm.
Numer cztery. Numer pięć. To jest cztery.
Ale pod spodem jest.
Podwójnie, dobra. Pięć. pięć A i sześć. Niech Artur Klimek w końcu odpowie na moje pismo z szesnastego lutego osiemnastego roku. Dwa i pół roku domagam się o uwierzytelnienie się wasze. Daj, to jeszcze czerwone potrzebuję. Kopia dla pana, a tu się proszę podpisać, że przyjął pan. Czytelnie. Czytelnie proszę podpisać się.
Dobrze, proszę puścić, za chwileczkę do pani wyjdę.
Dwa i pół roku komendant działa nielegalnie, wzywa ludzi.
Aha, w ten sposób.
Ale to jak w terenie nie pracują, tylko w biurze?
No przecież powiedział.
Nie, pot nie potrafi tego podpisać, czy co? Tylko na komendzie potrafią podpisywać? No to jest naprawdę jakieś dziwne zachowanie.
Ale czynności poza komendą pełnią przecież, doręczenia są.
Tak. W niedzielę, o godzinie o trzynastej.
W niedzielę o trzynastej.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ludzie się tu przy, przychodzą tłumaczyć bandytom.
Nie, no to nie chodzi o to, ale powinni chyba troszeczkę yy, z...
I jeszcze mi wmawia, że ja się nie stawiłam na wezwanie. Jestem.
Nie wiem, takie trochę zachowanie dziwne. Nie mają bronić.
I im się niedługo, Przemek, skończą funkcjonariusze, bo ja przez dwa i pół roku nie miałam do czynienia z tym samym funkcjonariuszem dwa razy. Zawsze wysyłają kolegę.
Znaczy ja ci powiem tak, że yy...
Tchórze z bronią. Mogę się spotkać z nim w kościele, bez broni. Yy, Konstytucja mi gwarantuje równość stron. Jaka to równość stron? Jak ja idę tam do nich, ich jest zawsze dwóch w pokoju, mają świadka, ja nie mogę wprowadzić świadka. Gdzie jest równość stron zachowana?
Ale widzisz, no i tak to właśnie jest. Pójdziesz na inną komendę i można się dogadać i nie ma żadnego problemu. I, i można wszystko normalnie załatwić jak ludzie, a tutaj widzę, że coś jest dziwnie. No tak trochę nie, nie wiem.
Długopisu nie miał nawet ze sobą. Poszedł po długopis. A kryminalna jest na drugim piętrze, to się nachodzi.
No przecież powiedziałam pani, żeby wziął i pieczątkę i wszystko ze sobą.
Tak, nie. On, on nie może dokumentów w, holi, w holu y, podpisać, bo czynności może czynić tylko w pokoju, ale czynności czynili w niedzielę poza obrębem y, komendy.
Nie musi dokumentów nosić.
Natomiast
Y, Kłamczuszek.
Znaczy no nie ktoś tylko mówi prawdę, to była, to była moja mama.
Damian Kłamczuszek.
Zmarła nas nie zawiadomili. Mieszkanie zamknięte, zamek wymieniony. Nie wiemy, co robić w takiej sytuacji.
Bardzo proszę.
Yy, tutaj jest yy, trzy dni na maila. Wy, wystosuje pan odpowiedź na maila w ciągu trzech dni?
Tak? Prokurator się ustosunkuje do sprawy pisma.
No ale nie, ja składam swoje oświadczenie tutaj.
Mhm. A y, nadzorcą postępowania jest prokurator.
I żądam, ale wzywał mnie funkcjonariusz policji.
Pani Areto. Tak? Dobrze, na czynności.
Tak.
Nie skorzystała pani z zaproszenia.
No obcym ludzi nie daje się zapraszać obcym ludziom.
No to dlaczego obcym ludziom mam odpowiadać?
A proszę jeszcze pokazać twarz, bo y, maseczka...
Jest y, COVID, nas obowiązują maseczki.
Nie, ja się odsunę. Maseczka nie jest umundurowaniem funkcjonariusza i proszę, żądam pokazania numeru służbowego jeszcze.
Ale jest wymogiem, decyzją komendanta głównego policji. Zapraszam na górę, pani okaże legitymację.
Nie, funkcjonariusz policji na żądanie ma okazać numer służbowy.
sześć sześć siedem pięć pięć cztery, tak jest numer służbowy.
A okaże mi pan legitymację?
No, jest na górze. Na terenie, na terenie komendy, w pokoju.
Jak to jest na górze?
Na terenie komendy.
A, a funkcjonariusz, który don, donosił w niedzielę y, świstki wasze, to nie ma legitymacji przy sobie?
Mhm. Tak?
Ma tylko w pokoju?
Być może miał, nie wiem, ja nie byłem z tym policjantem.
Proszę okazać na chwilę, ściągnąć maseczkę, bo chcę wiedzieć, z jakim funkcjonariuszem mam do czynienia.
Każdy funkcjonariusz musi się legitymować, panowie, no naprawdę.
Ja jestem, ja, proszę panią, ja się nie wstydzę.
No wstydzi się pan swojej twarzy? W umundurowaniu, w ustawie o policji.
Mnie obowiązuje decyzja komendanta głównego policji, który zobowiązał nas do noszenia maseczek. Jeszcze pani coś chce powiedzieć?
A, czyli pan zakrywa swoją twarz, nie pokaże pan swojej twarzy, tak? Mi. Także widzicie.
Bo oni teraz, oni teraz mają klucz.
Widzicie.
Naprawdę wstyd dla policji.
Ukrywają się za maskami.
Moi kochani koledzy, przyjaciele, funkcjonariusze, wszyscy, którzy pracujecie w policji. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że no, u was tak to nie wygląda, bo za typowo zadaniowcy tak chyba się zachowują, bo ja pierwszy raz widzę takie zachowanie.
Zastanówcie się, co robicie. Bezczelne.
Nie, no pierwszy raz coś takiego widzę, bo yy, mam wielu, <laughs> wielu kolegów, yy, którzy też pracują. Takiego zachowania to nie widziałem.
I się rozłączyłam. Także słuchajcie, funkcjonariusze komendy podżegają mnie do y, niestosowania się do konstytucji. To, że oni się nie stosują, to jest jedna rzecz, ale to, że podżegają mnie do łamania ich prawa, uważam za y, spory nietakt. Y, następna transmisja będzie z wojewódzkiej, ale to już w późniejszych godzinach. Pozdrawiam.